Trudno mówić tutaj o zawieszeniu w broni w rozumieniu konwencjonalnym, o którym do tej pory mówiliśmy, bo to nie będzie długotrwałe zawieszenie broni. Mówi się o kilku dniach. Przez ostatnie 7 tygodni, albo można byłoby powiedzieć 77 tygodni, nie słyszeliśmy o żadnym przełomowym rozwiązaniu politycznym, które pojawiłoby się na stole, które mogłoby ten konflikt rozwiązać. Myślę, że tym najważniejszym problemem na dzień dzisiejszy, który ewentualnie wyrasta jako naprawdę gigantyczny problem i jeśli chodzi o takie pragmatyczne zarządzanie konfliktem, ale również w takim wymiarze etycznym, to jest problem dotyczący uchodźców.
Dzień dobry, Kuba Górnicki z tej strony. Witam ponownie na kanale Outriders. Dzisiaj naszą gościnią jest profesor Joanna Dyduch. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Profesor w Instytucie Bliskiego i Dalekiego Wschodu Uniwersytetu Jagiellońskiego, kierowniczka Zakładu Izraela. To tak od razu wprowadzając w temat naszej rozmowy. No i wczoraj gdzieś po południu zacząłem się do tego naszego spotkania przygotowywać, no ale trochę nam się to nasze przygotowanie wywróciło, że tak powiem, bo w późniejszych godzinach okazało się, że no mamy jakąś formę zawieszenia broni pomiędzy Izraelem i Hamasem. Premier Netanjahu użył nawet takiego sformułowania, że to trudna decyzja. Chodzi oczywiście o bodajże 50 zakładników ma być wypuszczonych przez Hamas, w tych trzech obywatelów USA. Ze strony izraelskiej również ma dojść do uwolnienia części osób palestyńskich przetrzymywanych. Więc tak chciałem na początek panią zapytać, jak pani to odbiera? To jest taka trudna decyzja faktycznie, czy raczej spodziewana?
Tak, ja myślę, że to była trudna decyzja dla samego Netanjahu, to była trudna decyzja dla tego gabinetu rządowego oraz już dla całego gabinetu, dla całego rządu. Ale jeśli pan pozwoli, to kilka słów na temat, można powiedzieć, procedur. Więc faktycznie wczoraj doszło do ogłoszenia przez Netanjahu wynegocjowanego porozumienia z Palestyńczykami, z Hamasem przede wszystkim, ale nie wyłącznie z Hamasem i o tym za chwilę też powiem, którego można powiedzieć takimi moderatorami byli Egipcjanie, Katarczycy i Amerykanie. Przedmiotem tego porozumienia miało być po pierwsze zwolnienie dużej grupy zakładników. Mówi się około o 50 osobach. Ja mówię około, dlatego że to porozumienie pozwala na zwiększenie liczby osób w zależności od wydłużenia i tutaj jest drugi element, czyli w zamian izraelscy zakładnicy mieliby zostać zwolnieni w zamian za wprowadzenie kilku dni i od 3 do 5 dni tak zwanej pauzy humanitarnej, czyli zawieszenia broni. Trudno mówić tutaj o zawieszeniu w broni w rozumieniu konwencjonalnym, o którym do tej pory mówiliśmy, bo to nie będzie długotrwałe zawieszenie broni. Mówi się o kilku dniach. Jeżeli miałoby ono zostać przedłużone, to za cenę kolejnych uwalnianych zakładników. Ale tutaj trzeba jeszcze dodać jedną rzecz, mianowicie, że te uwalniane osoby, za każdą uwolnioną osobę, czyli za każdego uwolnionego Izraelczyka, względnie obcokrajowca, mają zostać uwolnieni palestyńscy więźniowie, którzy są osadzeni w izraelskich więzieniach. I o tym też pewnie warto wspomnieć. W tej chwili w izraelskich więzieniach osadzonych jest około 8300 Palestyńczyków, z czego <clears throat> 83 to są kobiety i 380 osób to są osoby poniżej 18 roku życia, czyli są to nastolatkowie i o tych właśnie mowa, czyli mowa o porozumienie, które zostało zawarte i ma obejmować wymianę zakładników za więźniów, będzie w przypadku więźniów dotyczyło kobiet i dzieci, czyli palestyńskich nastolatków. Ja też myślę, że warto w tym kontekście powiedzieć, że więźniowie osadzeni w izraelskich więzieniach, w jakich oni warunkach przebywają, to jest oczywiście kolejna sprawa, ale to są osoby niekoniecznie skazane. Niektóre z nich to są osoby zatrzymane na podstawie takiego administrative detention, czyli zatrzymania administracyjnego. To oznacza w największym skrócie, że one nie mają postawionych zarzutów, nie toczy się przeciwko nim postępowanie sądowe, a inaczej, te zarzuty dla nich niekoniecznie muszą być jasne. Więc tyle tytułem wstępu. I jeszcze być może dwie rzeczy warto dodać. Decyzja została rzeczywiście na poziomie rządowym podjęta, to znaczy tak gabinet wojenny, ten bezpieczeństwa gabinet, War Cabinet, ale też cały rząd, po bardzo burzliwej, emocjonalnej dyskusji. Jeśli pan będzie chciał wiedzieć, dlaczego ta dyskusja była emocjonalna i burzliwa, to możemy kontynuować.
No właśnie chciałbym się dowiedzieć, dlaczego to było emocjonalne. Powiedzmy o tym, dlaczego to było tak emocjonalne.
Dlatego, że z jednej strony mieliśmy ogromny nacisk ze strony rodzin zakładników, ogromny. Trudno od kilku tygodni, trzeba wspomnieć, że od ataku Hamasu minęło 7 tygodni, ataku Hamasu, który miał miejsce 7 października, od momentu, kiedy ci ludzie zostali pojmani, minęło już 7 tygodni i przez te 7 tygodni dość szybko rodziny ofiar się zmobilizowały i domagały się od nie tylko uwolnienia zakładników, czyli ten apel ich nie był skierowany w stronę Palestyńczyków czy Hamasu włącznie, czy wyłącznie, ale też izraelskiego rządu i społeczności międzynarodowej, żeby te zrobiły wszystko, żeby ci ludzie mogli zostać uwolnieni. Natomiast, czyli z jednej strony mieliśmy ogromną presję ze strony rodzin, ale ta presja została też wsparta przez społeczeństwo izraelskie. Ostatnie 2,5-3 tygodnie to są narastające tak w sensie ilości, jak i w sensie ilości osób zgromadzonych, ale i również ilości tych zgromadzeń, demonstracje będące taką formą nacisku na rząd, żeby ten zrobił wszystko, żeby zakładników uwolnić. Więc z jednej strony mamy tą presję, z drugiej strony mamy w rządzie Netanjahu. Rząd Netanjahu jest rządem prawicowym, ale w tym rządzie prawicowym mamy umiarkowane bardziej ugrupowania, jeśli można nazwać Likud ugrupowaniem umiarkowanym, ale <clears throat> mamy również ugrupowania radykalne prawicowe. To są politycy, z którymi związani są, których liderami są politycy, którzy sami są osadnikami, sami są, można powiedzieć, prawicowymi radykałami i oni na ustępstwa jakiekolwiek wobec w tym przypadku jest to pewnego rodzaju ustępstwo wobec Hamasu, ale wobec Palestyńczyków w ogóle nie chcieli się zgadzać. Nie była mowy, protestowali przeciwko dostawom paliwa, jakiemukolwiek wprowadzaniu pauz humanitarnych, czyli tych przerw w atakach umożliwiających przemieszczenie się palestyńskiej ludności z południa na północ. Więc mamy, można powiedzieć, pan Netanjahu był w takim, można powiedzieć, takich kleszczach, ale jeszcze do tego wydaje się, że ważnym graczem byli aktorzy międzynarodowi, którzy również dodatkowo wywierali presję na Netanjahu. No i tutaj trzeba powiedzieć przede wszystkim o jednej strony aktorach regionalnych, czyli sąsiadach Izraela. Mam tutaj na myśli w dłuższej perspektywie Egipt przede wszystkim i Jordanię w mniejszym zakresie, ale również. No i przede wszystkim Stany Zjednoczone, które administracja Bidena w ostatnich kilkunastu dniach, a już w ostatnich kilku dniach wyrażała otwarte niezadowolenie z postępowania samego Netanjahu, ale też rozwoju sytuacji w Przede wszystkim na terytoriach palestyńskich. I mam tutaj na myśli nie tylko Gazę, ale również zachodni brzeg Jordanu.
Czy pani myśli, że raczej zmierzamy w stronę, żeby to zawieszenie broni, porozumienie się przedłużało i jednak do wygaszania tego konfliktu, czy jednak można się spodziewać tego, że będzie on jednak wznowiony?
To znaczy, niestety na tą chwilę przez ostatnie 7 tygodni, albo można byłoby powiedzieć 77 tygodni, nie słyszeliśmy o żadnym przełomowym rozwiązaniu politycznym, które pojawiłoby się na stole, które mogłoby ten konflikt rozwiązać. Więc my generalnie nie mówimy o rozwiązaniu konfliktu, ale raczej mówimy o zarządzaniu konfliktem. Konfliktem, który trwa, można powiedzieć, niektórzy mówią, że trwa od 48 roku, czyli od momentu powstania Izraela. Niektórzy mówią, że trwa dłużej. Są tacy, którzy mówią, że trwa ponad 100 lat. To jest konflikt, który trwa i którego, można powiedzieć, to jest konflikt oczywiście regionalny, nie dotyczy tylko Palestyńczyków i Izraelczyków, ale pamiętajmy również, że Izrael jest w stanie wojny oficjalnie, w takim w ujęciu prawno-międzynarodowym z Libanem <clears throat> oraz Syrią. Izraela nie uznaje wielu aktorów, wiele państw regionu, więc to jest konflikt o charakterze regionalnym, ale to jest oczywiście w centrum tego, można powiedzieć, w sercu tego konfliktu jest konflikt izraelsko-palestyński. To, co dzisiaj obserwujemy, to jest jedna z eskalacji tego konfliktu. Izraelczycy mówią, że zawieszenie broni, które obowiązywało między Izraelem a Hamasem, zostało przez Hamas 7 października złamane. Więc w tym rozumieniu moglibyśmy się spodziewać dłuższego zawieszenia broni. Na tą chwilę Izrael mówi, że dopóki, to mówi Netanjahu wielokrotnie, w piątek bodajże odbyło się, piątek bądź w sobotę, odbyło się spotkanie Netanjahu z rodzinami ofiar i on mówił, że dla niego priorytetowym celem jest zniszczenie Hamasu, uwolnienie zakładników. Można było to czytać tak, że w takiej kolejności taki priorytet nadaje sprawom. Czyli po pierwsze zniszczenie Hamasu, po drugie uwolnienie zakładników i po trzecie doprowadzenie do sytuacji, w której Gaza nie będzie, można powiedzieć, czy na terenie Gazy i w ogóle na terytoriach palestyńskich nie będzie zagrożeń dla Izraela. Co to oznacza, my do końca nie wiemy, ale możemy sobie wyobrażać, że w kontekście pana pytania, że po prostu ta przesłanka, o której mówimy dzisiaj, czyli porozumienie, którego najważniejszym elementem jest wymiana zakładników i więźniów, nie będzie oznaczać końca konfliktu. Ja spotkałam się z analizami głównie, których autorami są analitycy izraelscy, amerykańscy, którzy twierdzą, że tak masowana ofensywa izraelska może jeszcze potrwać kilka tygodni. To znaczy może to być 2 tygodnie, może to być 3 tygodnie, ewentualnie 4 tygodnie. Natomiast wszyscy, z którymi wszystkie poważne analizy zawsze odnoszą się również do problemu, o rozwiązaniu którego nikt nie mówi, nie tylko gospodarka, ale chodzi przede wszystkim o palestyńskich uchodźców. To znaczy chodzi o to, że w tej chwili mamy do czynienia z, mówi się o 1 700 000 osób, które były relokowane, to znaczy zmieniły miejsce pobytu. Mówimy również o blisko milionie ludzi, którzy stracili dach nad głową. O tych ludziach, którzy, i to są naprawdę setki tysięcy osób, które z północnej części Gazy musiały przenieść się, zresztą zgodnie z rekomendacją IDF, czyli izraelskich sił obronnych, z północnej Gazy do południowej Gazy. Pewnie wielu zainteresowanych oglądało i widziało powstające w południowej Gazie, między innymi w Han Yunis, obozy dla uchodźców, w zasadzie prowizoryczne, zrobione z plastiku, to znaczy z takich płacht plastikowych i zbitych z drewna desek pseudonamioty, które mają tą ludność, która opuściła północną Gazę, chronić przed wiatrem, słońcem i zimnem. No, trzeba też pamiętać, że my mamy dzisiaj koniec listopada, początek grudnia. Do końca w zasadzie lutego, początek marca, to wybrzeże Morza Śródziemnego, które jest ten fragment wybrzeża Morza Śródziemnego, który jest, bo to strefa Gazy leży nad Morzem Śródziemnym, to nie jest miejsce, w którym, nie wiem, temperatura w nocy nie spada, to po prostu jest zimno. Jest zimno, pada deszcz, ludzie nie mają dostępu do prądu i znowu nie jest to problem niewielki, jeśli chodzi o liczbę osób, ale skala tego problemu jest ogromna. Ja bym jeszcze tutaj dodała następujące dwie rzeczy. Po pierwsze, ludzie ci nie mają dokąd wrócić. Coś trzeba z nimi zrobić. Znaczy społeczność międzynarodowa i strony zaangażowane w konflikt muszą o tym myśleć. Wiemy o tym, że dla Egiptu na przykład, podobnie zresztą dla Jordańczyków, ale to jest kwestia dotycząca zachodniego brzegu Jordanu, dalsza relokacja uchodźców, czyli z terytorium Gazy na terytorium Półwyspu Synaj, nie jest, jest tak zwaną czerwoną linią. To znaczy Egipt nie chce tych uchodźców na swoim terytorium. Nie chce, żeby Palestyńczycy przemieścili się, a już nawet nie chcę mówić nie daj Boże, na trwałe z Gazy na terytorium Egiptu. Pojawiały się w dyskursach, można powiedzieć, publicystycznych, ale autorami tych pomysłów byli politycy, bądź byli politycy, pomysły, żeby dużą część tych wewnętrznie relokowanych Palestyńczyków, tych uchodźców w zasadzie nie tylko uchodźców, oni to są ludzie często, którzy mają status uchodźcy jeszcze z czasów 1948 roku, <clears throat> ale żeby ich rozlokować w krajach europejskich. Europejczycy w ogóle tematu nie podnoszą i trudno sobie wyobrazić, żeby jakoś szczególnie byli zainteresowani tego typu rozwiązaniem. Sami Palestyńczycy również nie chcą tego rozwiązania. Uważają, że nawet czasowe opuszczenie Gazy oznacza, że nie będą mogli już do niej nigdy wrócić. Więc myślę, że tym najważniejszym problemem na dzień dzisiejszy, który ewentualnie wyrasta jako naprawdę gigantyczny problem i jeśli chodzi o takie pragmatyczne zarządzanie konfliktem, ale również w takim wymiarze etycznym, to jest problem dotyczący osób, uchodźców. Oczywiście kwestia, pan dodał kwestie gospodarcze.
Tak, ponieważ ja również się spotykałem z takimi analizami, że po prostu Izrael nie jest w stanie, jest w stanie prowadzić tą swoją kampanię przez jakiś czas, ale jednak angażuje w nią bardzo dużo rezerwistów, którzy jednak na co dzień wykonują zupełnie inne obowiązki. No i że ta gospodarka będzie potrzebowała po prostu w pewnym momencie albo przestawienia się w tryb wojenny, co jest zupełnie zmianą gospodarczą, albo jednak powrotu do normalności.
Te analizy dotyczące wpływu, można powiedzieć, na takie wpływu wojny prowadzonej w tej chwili przez Izrael na izraelską gospodarkę, owszem są, ale jakie one są? Czego one, tak jak pan powiedział, około 360 tysięcy osób zostało zmobilizowanych, czyli armia izraelska powołała 360, urosła do rozmiarów 360 tysięcy osób, wśród nich większość to rezerwiści i to, co rezerwiści to są po prostu osoby, które w stanie braku mobilizacji po prostu funkcjonują na rynku pracy. Ich brak to są często menadżerowie, to są przedsiębiorcy, to są nauczyciele, to są akademicy, to są profesorowie również. Nie ma ich dzisiaj, więc a propos akademii, izraelski rok akademicki został na początku odroczony do 5 listopada, potem do początku grudnia, teraz został odroczony do 24 grudnia, czyli izraelskie uniwersytety nie funkcjonują. Ja nawet nie chcę mówić, że to jest również, uniwersytety to są również pracodawcy, ale to jest również ważny element takiego, można powiedzieć, społeczno-gospodarczego ekosystemu kraju. Więc one nie funkcjonują. Turystyki nie ma w Izraelu w ogóle. To znaczy ta bardzo ważna gałąź gospodarki nie funkcjonuje zupełnie. No i oczywiście nakłady na prowadzenie wojny, czy związane z prowadzeniem wojny, są bardzo duże. Mają one związek, nie tylko mają takie bezpośrednie przełożenie na stan izraelskiej gospodarki, czyli taki, że No trzeba było po prostu utrzymać tą, to znaczy zapłacić za tą wojnę, ale także Izrael jest państwem bardzo mocno uzależnionym, zwłaszcza w tym sektorze innowacyjnym, a przypominam, że sektor innowacyjny, czyli sektor nowych technologii, high-tech, generuje około 30% izraelskiego PKB. To jest bardzo dużo i to jest niezwykle uzależnione od zagranicznych inwestycji. Zagraniczne inwestycje z kolei, czy zagraniczni inwestorzy kalkulują również w oparciu o przesłanki związane z bezpieczeństwem. Więc te elementy i te kwestie będą miały wpływ, natomiast myślę, że nie powinniśmy zapominać po pierwsze o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, że Izrael jest relatywnie małym krajem i dość mobilną gospodarką, to znaczy posiadającą takie zdolności konwergencyjne. To jest po pierwsze. Czyli po drugie, Izrael może liczyć na wsparcie finansowe ze strony Stanów Zjednoczonych i to nie tylko chodzi tutaj o wsparcie militarne, ale i tu też nie tylko chodzi o Stany Zjednoczone jako instytucje państwa, ale także pamiętajmy, jeżeli w tym, ja sobie wyobrażam, że w tym okresie postwojennym, jeśli będzie trzeba ratować izraelską gospodarkę albo jakiś sektor izraelskiej gospodarki, albo izraelskiego życia społecznego, nie wiem, muzea, szkoły, edukację i tak dalej, to Izraelczycy zawsze polegali na donacjach ze strony prywatnych donatorów pochodzących nie tylko ze Stanów Zjednoczonych, ale z innych krajów, na przykład Australii, na przykład Kanady. I to jest dość powszechne, to znaczy współfinansowanie na przykład, nie wiem, edukacji wyższej, albo muzeów, albo kinematografii przez prywatnych donatorów. Więc myślę sobie, że Izrael sobie po prostu poradzi. Jaki myślę, że znacznie większy wpływ na sytuację, na taki upadek gospodarczy, można powiedzieć upadłość, będzie mieć ta wojna na Palestyńczyków na zachodnim brzegu Jordanu, we wschodniej Jerozolimie również i oczywiście w strefie Gazy. W strefie Gazy, o której mówi się, że jest objęta, niektórzy mówią o kryzysie humanitarnym, niektórzy mówią o katastrofie humanitarnej.
Też mamy zawsze mniej informacji odnośnie tego, co dzieje się w strefie Gazy. Dziennikarze nadal mają bardzo mało przekazów, jeśli chodzi o dziennikarzy na miejscu. Chciałem jeszcze panią zapytać o Netanjahu. Czy dla niego to porozumienie jakoś mu pomaga w tej rozgrywce politycznej wewnętrznej, czy będzie jednak Wraca ta taka lokalna polityka i to nadchodzące rozliczenie, szczególnie tego, co wydarzyło się 7 października, a nad nim wisi, no w końcu nadejdzie.
Czy ja myślę, że my przykładamy czasami, zwłaszcza w Europie albo w tych, powiedzmy, liberalno-demokratycznych kręgach w Stanach Zjednoczonych, w tym na Zachodzie, nie takie kryteria oceny czy parametry oceny, jakie w zasadzie powinny być adekwatne, jeśli chodzi o zdolności <clears throat> Netanjahu do utrzymywania się przy władzy czy do podtrzymywania swojego przywództwa.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest polityk, któremu o końcu którego koniec którego przywództwa słyszeliśmy już wielokrotnie. Zarzuty były poważne albo poważniejsze, albo były to zarzuty korupcyjne, albo były to zarzuty dotyczące zamachu na izraelską demokrację. Przypomnę, że do 7 października, przepraszam, nie do 7 tylko października, do 1 października w Izraelu od początku stycznia 2023 roku co tydzień odbywały się masowe demonstracje, które przybierały na swoim takim bardzo wyraźnym i dynamicznym przebiegu trzykrotnie, czyli w styczniu, w marcu i w lipcu, kiedy przeprowadzono kolejne reformy wymiaru sprawiedliwości, przeciwko którym to protestowała ogromna część izraelskiego społeczeństwa. To znaczy nie chodzi mi tutaj tylko o te masy, tysiące, setki tysięcy ludzi na ulicach, ale również na takich liderów opinii, również ze środowisk związanych z bezpieczeństwem. I badania opinii publicznej jednoznacznie wskazywały, że Netanjahu w liczbach bezwzględnych nie dysponuje większością, czy poparciem większości społeczeństwa. Teraz mowa jest, myślę, że to, co jemu się udaje robić przez wiele, wiele, on jest premierem z małym, krótkim epizodem, kiedy premierem na zmianę był Bennett i Lapid <clears throat> w roku 2021 i 2022. Netanjahu jest premierem od 2009 roku i wiele razy już mówiono, że to będzie jego koniec. Nie nadszedł koniec Netanjahu. Jemu się udawało grać na czas. Przechodzić na kolejne, można powiedzieć, sceny czy areny zarządzania sprawami, zarządzania w zasadzie sporem wewnętrznym w bardzo efektywny sposób. Myślę sobie, nie wiem, czy to byłoby political fiction, ale osadzone w realiach, że na przykład gdyby doszło do jakiegoś rozwiązania politycznego z Palestyńczykami, o którym my na razie nie wiemy, bo wydaje się, że najważniejszym problemem będą ci ludzie pozbawieni dachu nad głową. W takim rozumieniu, tak jak powiedziałam, pragmatycznym, ale i etycznym. Ale gdyby się okazało, że zostało znalezione jakieś rozwiązanie polityczne i wkrótce potem Izrael podpisałby porozumienie z Arabią Saudyjską, to myślę sobie, że Netanjahu po raz kolejny dostałby coś w rodzaju takiego takiej kroplówki, nie powiedziałabym kredytu zaufania, bo tu nie ma mowy o zaufaniu, ale raczej pewnego rodzaju kroplówki, która pozwoliłaby mu przejść do kolejnego etapu takiego procesu zdobywania, utrzymywania i walki o władzę. Chociaż tym razem myślę, że posunął się, jego możliwości koalicyjne są już znacznie uszczuplone, ale w Izraelu wszystko jest możliwe. Benny Gantz mówił, że już nigdy z Netanjahu nie będzie współpracował i okazuje się, że jednak współpracował. Nie tylko współpracował, ale współpracuje. Wszystko jest możliwe, myślę.
Bardzo Pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Naszą gościnią była profesor Joanna Dyduch.
Serdecznie dziękuję. Do widzenia.
Ja również dziękuję wszystkim widzom i zapraszam ponownie już w przyszłym tygodniu na nasze kolejne rozmowy.